Cześć, z tej strony Arek z Elektrobimu i witam Was w kolejnym filmie na naszym kanale. Tak jak obiecałem, dzisiaj pokazuję Wam, jak za pomocą wideodomofonu E T V zero dwa można sterować różnymi automatami z naszej oferty. Zapraszam do oglądania. Sterowniki napędów bramowych z reguły wymagają sygnału beznapięciowego w standardzie N O, co oznacza, że po prostu trzeba zewrzeć ze sobą w wejściu sterownika dwa styki, żeby on zadziałał. I potrzebujemy w takim przypadku jakichś wyjść w tym systemie, które dawałyby sygnał N O bez napięcia. Mamy tutaj dwa takie wyjścia dostępne. Jedno znajduje się w kamerze i mowa o przewodach białym i pomarańczowym. Drugie wyjście znajduje się w monitorze. Jak sobie odwrócimy monitor, to tutaj mamy takie trójpinowe złącze i oczywiście dostajemy też w komplecie kabelek zakończony odpowiednią wtyczką. Te styki, o które nam chodzi, to przewody czarny i czerwony. Oba te wyjścia w tym samym stopniu nadają się do tego, żeby sterować automatyką bramową, a to, które z nich sobie wykorzystacie, rzecz jasna będzie zależeć od tego, skąd macie poprowadzony przewód do automatu. Jeśli to będzie od kamery, to oczywiście wykorzystacie te dwa przewody, a jeśli macie przeprowadzone dwie żyły między monitorem a automatem, wtedy da się wykorzystać też wyjście bezpośrednio w monitorze. Sprawa z podłączeniem wideofonu E T V zero dwa do sterowania napędem bramowym jest więc naprawdę ultra banalna, bo sprowadza się wyłącznie do podłączenia dwużyłowego przewodu do wybranego wyjścia w tym systemie wideodomofonowym, czyli tu lub tu, a z drugiej strony podłączamy go do wejścia w sterowniku napędu. Teraz zbuduję układ, czyli połączę kamerę z monitorem, oczywiście do tego też zasilacz, a potem pokażę Wam, jak sterować konkretnymi wyjściami w kamerze albo w monitorze. Podłączam sobie kamerkę, podłączam sobie monitor, no i przewód między tymi dwiema rzeczami. Jeszcze zasilacz. Teraz zasilacz do gniazdka. System się już uruchomił, a ja Wam pokażę, jak sterować każdym z tych wyjść, które Wam wcześniej tutaj demonstrowałem. Jeśli chodzi o wyjście z monitora bezpośrednio, to tutaj do niego dostajemy się za pomocą tego przycisku. Potwierdzamy i w tej chwili wyjście jest włączone. Wyłącza się samoczynnie po określonym czasie, który możemy sobie tam ustawić głębiej w menu. Jeśli chodzi o wyjście dostępne w kamerze, to żeby dostać się do możliwości sterowania tym wyjściem, czyli tymi dwoma przewodami, musimy sobie uruchomić komunikację między monitorem a kamerą, czyli na przykład uruchomić podgląd. To wyjście włączamy tym przyciskiem.
Wyjście jest włączone i samoczynnie wyłączy się po czasie, który możemy też ustawić sobie tam głębiej w menu. Skoro już wiadomo, jak sterować każdym z tych wyjść, to teraz wystarczy tylko przy użyciu dwużyłowego przewodu podłączyć się z odpowiedniego z nich, z tego, którego Wam jest wygodniej, prosto do napędu. A druga strona idzie do napędu. A druga strona do napędu. W przypadku sterownika E T M D G dwa i E T M D G L najwygodniej drugi koniec przewodu podłączyć pomiędzy styki C O M i E dwa. Dzięki temu na fabrycznych ustawieniach w tej centrali takie podłączenie będzie sterować całą bramą krok po kroku w sekwencji otwórz, stop, zamknij, stop. W sterowniku E T M zero trzy, aby sterować całą bramą krok po kroku w sekwencji otwórz, stop, zamknij, stop, drugi koniec przewodu podłączamy pomiędzy styki C O M i K dwa. W przypadku sterownika od napędu K S E sto osiemdziesiąt D G drugi koniec przewodu podłączamy pomiędzy styk G N D a dowolne z wejść E. Ja w tym przypadku podłączyłem to pomiędzy G N D i E zero i żeby teraz móc sterować całą bramą w takiej sekwencji krok po kroku otwórz, stop, zamknij, stop, parametr E zero musi zostać ustawiony na wartość zero. W sterowniku napędu K S E trzysta osiemdziesiąt D G najwygodniej podłączyć się drugim końcem przewodu pomiędzy styki C O M i start. Dzięki temu mamy możliwość sterowania napędem krok po kroku w sekwencji otwórz, stop, zamknij, stop. W sterowniku napędu K S E osiemset S podłączamy drugi koniec przewodu pomiędzy styki C O M a styk O S C. Dzięki temu możemy sterować napędem krokowo w sekwencji otwórz, stop, zamknij, stop. W napędzie K S E tysiąc dwieście, aby mieć możliwość sterowania krok po kroku w sekwencji otwórz, stop, zamknij, stop, musimy drugi koniec przewodu podłączyć pomiędzy styki G N D i lub oraz dodatkowo trzeba suwak numer trzy przestawić w pozycję on. No i na koniec podłączenie do starszego sterownika w napędach, których już teraz nie mamy w sprzedaży, ale ciągle jeszcze są u Was w użyciu i sterowniki oczywiście też na naszej stronie da się dokupić. Mowa o napędach K S E sto osiemdziesiąt i K S E trzysta osiemdziesiąt ze starszą wersją sterownika. I jeśli tutaj chcemy sterować napędem krok po kroku w sekwencji otwórz, stop, zamknij, stop, to drugi koniec przewodu podłączamy pomiędzy styki C O M z numerkiem pięć i jeden z numerkiem dziewięć. I to już by na dzisiaj było wszystko. Dzięki Wam za oglądanie. Zachęcam do komentowania tego filmu i oczywiście do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów, jakie się tu niebawem ukażą. A za dzisiaj jeszcze raz Wam bardzo dziękuję. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Cześć!